Tematów konferencji naukowej Spektrum Różnic i Wyjątkowości była prelekcja Zaburzenia osobowości a uzależnienia przygotowana przez doktora Sylwestra Bębasa z Uniwersytetu Komisji Edukacji Narodowej w Krakowie. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, witam.
Temat bardzo szeroki, pewnie wszystkich aspektów nie poruszymy w naszej rozmowie, ale chyba odnosząc to do osób młodych, do dzieci i młodzieży, zarówno zaburzenia osobowości, jak i uzależnienia mają tutaj ze sobą pewne konotacje. Jest ich coraz więcej.
Tak, to prawda, że niestety, ale coraz więcej ludzi cierpi na zaburzenia osobowości, także młodych ludzi w wieku adolescencji, w wieku wczesnej młodości. Oczywiście powodów tego jest bardzo wiele. No przede wszystkim funkcjonowanie w rodzinach i to, co taki człowiek doświadcza w rodzinie, bardzo intensywne uczestniczenie w tak zwanym świecie wirtualnym, nadużywanie tego świata wirtualnego, no różne też zagrożenia globalne, z którymi w tej chwili się mierzymy, no też pandemia i zamknięcie na jakiś czas ludzi, no to wszystko w dosyć dużym stopniu przyczynia się i wpływa niestety negatywnie na zdrowie psychiczne. Więc w tej chwili badania pokazują, że coraz więcej młodych ludzi no, ma problemy z zaburzeniami lękowymi, ma problemy z depresją, z obniżonym nastrojem. I tutaj badania pokazują, że ten stan zdrowia psychicznego młodych ludzi w ostatnich latach znacząco się pogorszył.
Pytanie, czy my nie urządzamy świata w taki sposób, że ten świat po prostu jak karuzela kręci się za szybko w stosunku do jakichś naszych możliwości percepcyjnych, tak? Być może gdybyśmy się spotkali za, nie wiem, 2, 3, 4 dekady, będą jakieś mechanizmy, które społecznie wytworzymy, które spowodują, że będziemy sobie radzić, ale w tym momencie ewidentnie mamy do czynienia z lawiną problemów natury psychologicznej i psychiatrycznej. Z czego to wynika i jak temu przeciwdziałać?
To prawda, że te przemiany, których jesteśmy świadkami w ostatnich latach, w ostatnich kilkunastu latach, no są bardzo intensywne i skutki tego wszyscy odczuwamy. To dotyczy przede wszystkim młodych ludzi. Tutaj szczególnie chciałem zaakcentować takie bardzo intensywne uczestniczenie w świecie wirtualnym, a więc w tej chwili młodzi ludzie, myślę, że tak, no nie tylko, ale w dużej części technologia.
Czyli technologia jest problemem.
Młodzi ludzie no bardzo mocno wchodzą w ten świat wirtualny, bardzo szybko się uzależniają i tutaj też bardzo duże zapotrzebowanie, jeżeli chodzi o dorosłych, o rodziców, o szkołę, zwłaszcza jeżeli chodzi o rodziców, bo jeżeli rodzice no nie wprowadzą zasad, nie dadzą dobrego przykładu, nie będą wychowywać dzieci do takiego racjonalnego i mądrego korzystania z tego świata wirtualnego, no to w tej chwili jest tak, że nawet jak czy pokazują badania, czy jak no, prowadzę różne warsztaty w szkołach i tam sprawdzamy w cyfrowym dobrostanie, jaki jest czas średni korzystania z internetu, przez dzieci, no to niestety, ale to są już no, liczby mówiące kilka, a w niektórych przypadkach niestety nawet kilkanaście godzin na dobę.
Bywa, że kilkanaście godzin na dobę.
Jeżeli spojrzymy na badania pokazujące ten czas średni korzystania z internetu, to on z roku na rok jest coraz większy. W tej chwili jest to już grubo ponad 4 godziny, średni czas, prawda? A są takie przypadki, że jest to, tak jak pan powiedział, kilkanaście godzin.
A to jest akurat przerażające pytanie tylko, czy edukacja może być na tyle atrakcyjna, pokazując, że światło niebieskie, jaką robi krzywdę dla naszego mózgu, dla naszego rozwoju, czy ta edukacja, ta dobra edukacja może być na tyle atrakcyjna, żeby młodzi ludzie chcieli to zastosować, zobaczyć i przekonać się, że może być lepiej.
No, ja myślę, że tutaj no, edukacja ma sens i ona działa. Też profilaktyka odgrywa bardzo ważną rolę, ale też przede wszystkim przykład rodziców, bo rodzice wychowują poprzez modelowanie własnym przykładem. Więc jeżeli rodzice dają mądry przykład, jak się korzysta z tego internetu, z tego świata wirtualnego, no to jest też, przekłada się to w dużej mierze na to, jak korzystają dzieci. No w tej chwili jest takie modne pojęcie higiena cyfrowa, prawda? Więc to jest zbiór różnych zasad polegających na takim mądrym, rozsądnym korzystaniu z internetu, prawda? Aby ten czas tam, powiedzmy, u takiego młodego człowieka w wieku tam powiedzmy powyżej 13-14 lat oscylował w granicach godziny, maksymalnie 2 godziny, żeby ten młody człowiek nie korzystał z tego internetu w nocy, żeby miał takie przerwy w korzystaniu z internetu. No też no, odpowiednie treści, żeby przeglądał, prawda? Więc rodzice tutaj mogą to wszystko nadzorować i odpowiednio wychowywać to dziecko. No są tak zwane algorytmy, prawda? Więc no, jest tak, że każdy z nas ten internet ma inny i dziecko, przeglądając różne treści, no dostaje i tam są mu podsyłane przez te algorytmy najbardziej atrakcyjne, ale my jako rodzice i nauczyciele, wychowawcy, no mamy na to wpływ, dlatego że no jak weźmiemy urządzenie dziecka i tam trochę poprzeglądamy po swojemu treści, które są atrakcyjne, które są wartościowe, no to później w tym telefonie, w tym urządzeniu dziecka te treści się znajdą.
Najbardziej atrakcyjne.
A więc tutaj niestety jest tak, że rodzice bardzo często skupiają się na tym czasie korzystania z internetu, a to tylko jeden z elementów.
A to tylko jeden z elementów.
No, on jest w jakiś sposób ważny, ale no, może być równie też tak, że dziecko skorzysta z internetu przez 3 minuty albo przez 2 minuty, ale zobaczy Ale zobaczy tam takie treści dramatyczne, tak przemocowe, tak brutalne, że to będzie miało no, negatywny wpływ na jego psychikę.
Te treści będą
Więc w tej chwili no, stoimy przed takim olbrzymim wyzwaniem takiego racjonalnego wychowywania dzieci, jeżeli chodzi o ten świat wirtualny, bo no, rzeczywistość pokazuje, że no, dzieci same sobie tych zasad nie ustalą. Jeżeli nie ma wychowania, nie ma opieki ze strony rodziców, no to wcześniej czy później to dziecko zaczyna nadużywać tego internetu i się uzależnia. No, a to się przekłada później wprost na zdrowie psychiczne.
Na zmianę osobowości, bo o tym pamiętajmy, bo być może jeżeli nie przeraża niektórych rodziców kwestia uzależnienia od technologii, to być może tym argumentem, który przekona do wdrożenia pewnych działań, będzie możliwa i rzeczywista zmiana osobowości u naszego dziecka, bo to jest też aspekt, o którym trzeba pamiętać.
No, tak, to prawda, no ale jest też tak, że ta osobowość no, kształtuje się w rodzinie, w oparciu o relacje z rodzicami w tych pierwszych latach życia. Więc to też jest istotne, co tam dziecko doświadcza w tej rodzinie, bo jeżeli doświadcza przemocy, doświadcza krzywdy, doświadcza traum, jeżeli na przykład rodzic jest uzależniony od alkoholu, czy nie wiem, narkotyków i tak dalej, no to wtedy ryzyko, że to dziecko będzie cierpieć na jakieś zaburzenie osobowości jest bardzo duże. No w tej chwili jest tak, że coraz więcej mamy zaburzeń osobowości borderline wśród młodych ludzi, w ogóle wśród ludzi. Coraz więcej jest narcystycznego zaburzenia osobowości, innych zaburzeń osobowości. A więc jest też tak, że ludzie rzadko zgłaszają się po profesjonalną pomoc, na przykład do psychoterapeuty, z powodu samego zaburzenia osobowości. Najczęściej są to skutki tego zaburzenia osobowości, a więc jest albo zaburzenie, jak zaczynamy cierpieć, bo zaburzenie osobowości to jest szereg różnych deficytów, które taki człowiek ma, szereg trudności, z którymi się boryka, bardzo intensywne emocje, przy tych głębszych zaburzeniach osobowości, rozszczepienie osobowości, a więc jeżeli te zaburzenia osobowości nie są leczone, to wcześniej czy później musi nastąpić cierpienie.
Jak nam zaczyna przeszkadzać już w jakiś sposób.
A to cierpienie następuje na skutek albo uzależnienia od czegoś, alkohol, narkotyki, czyli substancje, albo uzależnienia behawioralne, typu na przykład internet, albo zaburzenia lękowe, na przykład nerwica, albo niestety depresja. Więc no niestety jest tak, że ludzie trafiają do terapii wtedy, kiedy zaczynają cierpieć, wtedy, kiedy są już skutki tych zaburzeń osobowości. A tutaj chodzi o to, żeby diagnozować to wcześniej i żeby ci ludzie dostawali profesjonalną pomoc, żeby tych konsekwencji negatywnych nie było.
I zaburzenia osobowości, a uzależnienia to także temat naszej konferencji. Bardzo dziękuję. Pan doktor Sylwester Bębas, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.